Stresuję się. <laughs> Siema. Pojechaliśmy dzisiaj na lotnisko Studzianki. Jesteśmy tutaj. Sobie zaplanowaliśmy tak dzień, żeby po pracy od razu pojecha- przyjechać tutaj i oblatać pierwszy raz właśnie tą Wilgę. Wczoraj składałem do późna, znaczy składałem, w sumie już ustawiałem wszystko, wyważałem, więc teraz jest idealna, idealnie przygotowana do lotu. No i to mój pierwszy, pierwszy start Wilgą, nie? Także no mam nadzieję, że nie rozbiję tego modelu, że świetnie wystartuje i uda mi się wylądować. Zaczynamy. Człowieku stresowany. Na razie go trymuję, ale powiem szczerze, śmiech na sali, naprawdę.
Ja nie wiem, czy go widać na, na filmie.
Na filmie może nie widać, ale ja na razie na, na półmocy latam i trymuję go ogólnie, tak? W sumie jest ładnie fruwa. Jeszcze trochę. Na półmocy delikatnie. Ten model ma dużą siłę nośną, powierzchnię nośną, no i siłę. I w sumie tutaj wystarczy pół, troszeczkę gazu dodać i on już fajnie frunie. Kurde, ale pięknie lata. Robi co chce. Zaraz będę jakieś te beczki robił, nie? <laughs> Dobra. Yy, myślę, że teraz spróbuję wylądować, bo model wy, wytrymowałem. Podejście zrobię stamtąd i spróbuję wylądować modelem. Ale fajnie lata, bardzo przyjemnie mi się lata, bo powoli i model robi dokładnie to, co chce. O. Ale pięknie, pięknie leci. Naprawdę pięknie leci. O kurde, już ma, słabo widzę. Okej. Może słabo widać, ale już troszeczkę zwolnię.
On prawie w miejscu wylądował. Po prostu jakby <laughs> spadochronem. Ale jestem, o kurde, mega, mega jestem zadowolony, bo w jednym ujęciu udało mi się wystartować ładnie i pięknie wylądować. Ale widzieliście to, to dosłownie na metrze wylądował, się zatrzymał. Niesamowite, naprawdę super model. Szczerze, ja naprawdę długo nie latałem, wieloma samolotami nie latałem. W sumie mam kilka przelotów w życiu tak naprawdę, takimi już większymi modelami. Nie wliczałem z tych, wiadomo, dla początkujących tych malutkich Volantexów czy Skykingów. I, i kurde, no piękny, świetny model. Do latania jest bajeczka, ale jestem podekscytowany. Lecimy jeszcze raz, nie? Ale super, kurde. Ale fajnie, ty, ale widziałeś to?
Pięknie.
Kozak. Piękny, nie no. Jestem szczęśliwy, nie? Dzisiejszy wypad już zaliczam do udanych. A to jeszcze nie koniec, ale piękny, kurde. Super. Super, spodobało mi się. A, dobra. Wystartuję jeszcze raz. Zobaczymy, czy mi się uda. Co, lecimy?
Dawaj.
Weź może z drugiej strony, bo taki cień spada. A chociaż.
Nie, wystartuję i...
Już wytrymowany model pięknie leci. I na pół gwizdka lecimy sobie.
Możesz jakiś taki delikatny, niski przelot zrobić? O.
Stary, yy, nie teraz jeszcze. <laughs>
Ja go, wiesz, nie widzę w telefonie. O, właśnie. O, właśnie. Jeszcze raz.
Jeszcze raz tej strony.
Powolutku, powolutku. Jeszcze. Dobra. Będzie lądowanie? Nie?
Wiesz co? Uczymy się lądować. Niech będzie.
Ile startów, tyle lądowań, mówisz.
Utrzymuj go jeszcze, jeszcze. Jeszcze. I teraz.
Nie no, bajka.
No, powiem ci ładnie.
Nie no, bajeczka, naprawdę to... Nie no, ten model super się prowadzi, nie? Super się steruje. Powiem szczerze, że jak się nauczycie na tych małych wariatach naszych się latać, tak? Oczywiście nie mówię tutaj o, o lataniu z żyroskopem. Żyroskop wyłączamy wysoko w górze, trymujemy model i wtedy uczymy się latać. Te małe modele Volantexy są bardzo agresywne, że tak powiem, tak? Yy, bardzo czułe. Jak na nich się nauczycie latać, a te modele dużo wybaczą, naprawdę. Możecie trzaskać w ziemię <laughs> nimi i nic się nie stanie, ewentualnie połamane śmigła, tak? I jak tam się nauczycie na tych modelach latać, to takim dużym modelem to jest po prostu czysta przyjemność, od razu taka jest wielka pewność siebie. Yy, tak, jest pewność siebie po prostu. Ja nim startuję, lecę i, i jest bajka, no super, super, delikatne ruchy, fajnie. Jeszcze nie próbowałem żadnych tam yy, beczek, ani pętli, ale zaraz zobaczymy, nie? <laughs> Myślę, że myślę, że jeszcze raz wystartuję, jeszcze raz wyląduję, zmienię pakiety i sobie jeszcze po, pohulam fajnie, nie? No, no kurde, tyle. Myślę, że to będzie, będzie wszystko na dzisiaj. Następnym razem już na pewno dam Wam znać, jeżeli będę jechać tutaj gdzieś latać na lotnisko Studzianki. Będziecie mogli wpaść, sobie popatrzeć, ewentualnie polatać moimi modelami, nie? Także będzie chyba tyle na dzisiaj. Ja dalej latam. Do zobaczenia. Cześć.